Cześć, w dzisiejszym odcinku wykonamy sobie research na temat bardzo ciekawej płyty. Mam tutaj na myśli płytę WHIRLPOOL WSQ4860NE. W nagraniu opowiemy o najistotniejszych elementach związanych właśnie z tym sprzętem. Porozmawiamy trochę o kwestiach technicznych. Pojawi się również informacja na temat ceny tego produktu, jak i również opowiemy sobie inne bardzo interesujące kwestie. Zanim jednak przejdziemy do tematu głównego tego nagrania, to pamiętaj, aby zostawić polubienie pod tym filmem i zasubskrybować mój kanał, aby być na bieżąco z moimi nagraniami, które publikuję na tym kanale. Dodatkowo pamiętaj, że link do produktu, o którym będzie research w dzisiejszym odcinku, znajdziesz w opisie tego filmu. A ja standardowo zachęcam Cię do komentowania tego filmu i do napisania w komentarzu, co Ty sądzisz na temat tej konkretnej płyty indukcyjnej. A zatem zacznijmy sobie może od kwestii cenowej. Jeżeli chodzi o cenę płyty indukcyjnej WHIRLPOOL WSQ4860NE, no to jej cena oscyluje w okolicach około 1000 zł. Produkt aktualnie jest dość łatwo dostępny w sklepach internetowych, ale nie tylko, ponieważ tego typu sprzęt możecie również z łatwością znaleźć w sklepach stacjonarnych ze sprzętem AGD. A zatem dość spory wybór, jeżeli chodzi właśnie o kwestię zakupu. Ofert znajdziecie naprawdę sporo w internecie. Pamiętajcie też, żeby zawsze przed zakupem porównywać różne oferty różnych sklepów i wybrać taką, która będzie dla Was najbardziej atrakcyjna. Jeżeli chodzi natomiast o kwestie techniczne związane z płytą indukcyjną WHIRLPOOL WSQ4860NE, to w jej przypadku przede wszystkim należy zwrócić uwagę na bardzo ciekawe funkcjonalności. Po pierwsze, tutaj warto zwrócić uwagę na tak zwaną funkcjonalność Power Management, która ma za zadanie generalnie umożliwić Ci wybranie jednej z maksymalnych moc płyty indukcyjnej. Ma to oczywiście nałożyć pewnego rodzaju limit na taką płytę indukcyjną, aby po prostu nie miała możliwości przekroczyć jakiegoś określonego czy też wskazanego limitu. Kolejna funkcja to tak zwany booster, który ma za zadanie szybko wspomóc Cię w przygotowywaniu dania. No i kolejna kwestia, na którą na pewno warto też zwrócić uwagę przy wyborze jakiejkolwiek płyty indukcyjnej, no to jest to oczywiście łatwość samego montażu. Jeżeli chodzi właśnie o tę płytę, no to przynajmniej w zamyśle ma ona za zadanie być możliwa do instalacji w jednej linii z samym blatem, co oczywiście może być dość użyteczne i naprawdę efektywne po uzyskaniu ostatecznego efektu. Jeżeli chodzi o inne ciekawe informacje, tutaj przede wszystkim warto wspomnieć o tym, że istnieje możliwość wykorzystania timera w przypadku tego typu płyty indukcyjnej. Warto wskazać również o tym, że tego rodzaju sprzęt wyposażony został w odpowiednią blokadę przed dziećmi, która w zamyśle ma oczywiście uchronić korzystanie z takiej płyty indukcyjnej przez dzieci. Na pewno bardzo ciekawa funkcja dla rodzin z dziećmi. Jeżeli zatem masz dzieci, no to Warto dowiedzieć się o tej funkcjonalności nieco więcej. Jeżeli chodzi o kwestie stricte techniczne, tutaj warto zwrócić uwagę przede wszystkim na moc tego urządzenia. Maksymalna moc tej płyty indukcyjnej wynosi 7200 W. Oczywiście płyta indukcyjna ma 4 strefy gotowania i wykonana została w kolorze czarnym, a zatem tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o te najistotniejsze kwestie. Przy tej okazji warto też wspomnieć o sposobie sterowania taką płytą. Odbywa się to wszystko, cały ten proces przy pomocy sterowania dotykowego. Co do kwestii stricte fizycznych, no to warto znać przede wszystkim wymiary tej płyty indukcyjnej. Jeżeli chodzi o szerokość, no to ma ona 59 cm, jeżeli chodzi o wysokość, ma ona 5,4 cm, no i jeżeli chodzi o głębokość, ma ona 51 cm. A zatem wszystko to zapowiada się niezmiernie ciekawie, jeżeli chodzi właśnie o płytę indukcyjną WHIRLPOOL WSQ4860NE. Tak jak wspomniałem wcześniej, jestem ciekaw Twojej opinii w tym temacie. Napisz mi w komentarzu, co Ty sądzisz na temat tej płyty indukcyjnej. Jeżeli chodzi o opinię na temat tego sprzętu w internecie, no to generalnie dość sporo pozytywnych opinii, zwłaszcza jeżeli chodzi chociażby o cenę tego sprzętu. Pamiętajcie jednak, żeby zawsze czytać opinie z różnych źródeł, aby gdzieś tam wypośrodkować różne opinie i mieć jakiś bardziej, można powiedzieć, to obiektywny obraz poszczególnego sprzętu. Ja jeszcze wspomnę, że płyta WHIRLPOOL WSQ4860NE to dość popularna płyta, na którą na pewno warto zwrócić uwagę i na której temat warto wykonać swój własny research przed samym zakupem. A tymczasem to by było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.